Cześć, Patrycja Lisowska.
Marcin Nienartowicz. W Student News podsumujemy wiadomości ostatniego tygodnia.
Każdy nowy rok wymaga odpowiedniego powitania.
Capoeira, samba brazylijska, pokazy iluzjonistów. W takich klimatach przebiegały otrzęsiny studentów pierwszego roku Politechniki Wrocławskiej.
Przyszedł czas na otrzęsiny. Tegoroczne różniły się od poprzednich wieloma aspektami, jednak największą niespodzianką była organizacja imprezy.
Przede wszystkim to jest pierwszy raz, gdy otrzęsiny Politechniki organizujemy poza kampusem głównym. Wybraliśmy największy klub we Wrocławiu, klub Eter, tak żeby nasi studenci mogli się w miarę pomieścić po prostu w tym klubie.
Poprzednie edycje otrzęsin były na stołówce akademickiej i były również w budynku C trzynaście na Wybrzeżu Wyspiańskiego. Jak co roku impreza jest tematyczna, jest przebierana, więc to jest ten element wspólny.
Tematem otrzęsin dwa tysiące trzynastego był karnawał w Rio, stąd obecność tancerek samby brazylijskiej, które na scenie zagościły kilkukrotnie, wprowadzając nastrój brazylijskiego karnawału. Imprezie towarzyszyły również inne atrakcje, o które zadbali organizatorzy, czyli samorząd studencki P W R. Zobaczyć można było koncert bębniarek, pokazy capoeiry oraz pokazy akrobatyczne.
Kładliśmy duży nacisk na to, aby to nie była zwykła impreza w klubie. To są otrzęsiny pod szyldem właśnie samorządu, pod szyldem naszej uczelni, więc zależało nam na tym, aby program był jak najbardziej adekwatny do tematyki imprezy i jak najbardziej ciekawy dla studentów.
Na otrzęsinach nie mogło zabraknąć najważniejszych gości, czyli dziekanów poszczególnych wydziałów.
Troszeczkę baliśmy się tego, że jeżeli organizujemy otrzęsiny trochę poza jednak kampusem głównym, to to wsparcie władz, być może no nie wszyscy dziekani się pojawią, jednak wszyscy dziekani tak naprawdę pojawili się i pierwszego, i drugiego dnia, e, dlatego mieliśmy pełne wsparcie władz e, każdego wydziału.
Studenci także nie zawiedli, klub pękał w szwach. Pierwszego dnia imprezę zdominował Wydział Podstawowych Problemów Techniki, natomiast drugiego królował Wydział Mechaniczny. Kolejne otrzęsiny już za rok.
Mam nadzieję, że w przyszłym roku spotkamy się na kolejnej imprezie otrzęsinowej już w strefie kultury studenckiej, na naszym kampusie w Politechnice Wrocławskiej. Jeszcze nie wiemy, jaki będzie temat, ale na pewno to wymyślimy.
Dla tych, którzy chcą zapoznać się z rynkiem pracy, Fundacja Manus już od dziesięciu lat organizuje akademickie targi pracy.
Podczas okrągłej dwudziestej już edycji studenci dowiedzieli się o możliwościach praktyk i wymaganiach stawianych przez pracodawców. czternaście tysięcy studentów odwiedziło osiemdziesiąt stoisk potencjalnych pracodawców podczas dwudniowych akademickich targów pracy w Serowcu. Dwudziesta edycja akademickich targów pracy przyciąga coraz więcej firm.
Są to firmy z czołówki biznesu, ogromne firmy mające ogromny potencjał E, I myślę, że każdy student, który poważnie myśli o swojej karierze, powinien być e, tutaj.
Akademickie Targi Pracy organizuje Fundacja Manus po to, żeby już w czasie studiów studenci mieli okazję bliżej poznać potencjalnych pracodawców.
Targi pracy są tym wydarzeniem, które oprócz internetu mogą umożliwić skontaktowanie się z pracodawcą, zobaczyć, jakie są w ogóle możliwości po naszych studiach, albo też jeżeli się zastanawiamy na przykład nad drugim kierunkiem czy drugim stopniem studiów, można przyjść zobaczyć, poziom jest praca, żeby dobrze wybrać kolejny kierunek studiów.
Czego szukacie na targach pracy?
Pracy!
Ciężko jest dotrzeć do wszystkich, a tutaj w jednym miejscu praktycznie w pół godziny można, można się rozejrzeć, można, można to wszystko ogarnąć.
Sami pracodawcy chyba też rozglądają się za ludźmi, którzy, którzy są starsi, są na wyższych latach, więc tak naprawdę no zobaczymy, co, co mogą zaoferować, ale za bardzo się jeszcze tak nie rozglądam za tym.
A być może warto się rozglądać już w trakcie studiów, bowiem niektóre firmy atrakcyjną ofertę kierują wyłącznie dla absolwentów kierunków technicznych.
Urząd Patentowy zatrudnia studentów, właściwie nie studentów, absolwentów wydziałów technicznych po wszystkich kierunkach z tego powodu, że zajmujemy się wynalazkami technicznymi, potrzebujemy inżynierów.
Są też oferty pracy marzeń i propozycje odbycia praktyk. Techland na przykład szuka kandydatów, którzy lubią grać w gry.
Tutaj mamy wywieszonych przynajmniej piętnaście ofert otwartych rekrutacji. Wystarczy wysłać na C V, portfolio, przejść proces rekrutacyjny i można mieć pracę. I sporo ludzi z, z Politechniki rzeczywiście pracuje w Techlandzie.
Mamy program praktyk dla studentów, są to płatne praktyki trzymiesięczne oraz program stażowy O dwa, program dla absolwentów, dla osób, które nie mają doświadczenia.
Tradycją akademickich targów pracy jest konkurs na najatrakcyjniejsze stoisko.
Liczymy głosy w głosowaniu na najlepszego wystawcę.
Prowadzi firma trzy M, tutaj mamy ich stoisko.
Frekwencja ankiet jest zadowalająca, chociaż liczyliśmy na to, że jednak głosów będzie więcej.
W tegorocznej edycji Akademickich Targów Pracy konkurs na najlepszego wystawcę wygrała firma trzy M.
Promują współdziałanie, rozwój i inicjatywę. Aktywni studenci na Politechnice Wrocławskiej przekonywali, że studia to nie tylko nauka, ale i działanie.
Dni Aktywności Studenckiej na Politechnice Wrocławskiej.
Ciekawe projekty, aktywni i wytrwali ludzie z pasją. Twórcy D A S, czyli Dni Aktywności Studenckiej, zorganizowane już po raz osiemnasty, zagościły w budynku C trzynaście. To tutaj koła naukowe i organizacje studenckie promują swoją działalność. Studenci odwiedzający D A S mogą poznać działalność poszczególnych organizacji oraz porozmawiać o projektach, zainteresować swoją osobą i w ten sposób starać o członkostwo. Jest to główny cel tego przedsięwzięcia.
Jeżeli ktoś jest nowy, tak jak na przykład ja na pierwszym roku, to na pewno nie wie, co tak naprawdę się dzieje na tej uczelni i gdzie może tak naprawdę znaleźć swój kąt, czym się zainteresować poza taką stricte nauką w planie.
Spośród bardzo wielu organizacji uwagę przyciągało koło naukowe Rapid Troopers, które zajmuje się tworzeniem elementów maszyn nowoczesnymi metodami.
Między innymi drukowaniem takich elementów na drukarkach trzy D.
Te dwie drukarki to są przedstawiciele e, takiego ruchu RepRap. RepRap jest to taki e, ruch polegający na budowaniu drukarek, które są samoreplikujące się, czyli e, za pomocą jednej drukarki możemy wykonać e, większą liczbę maszyn.
Drukarki nie ograniczają się jedynie do produkcji części maszyn, co świadczy o ich szerokim wykorzystaniu nie tylko w przemyśle.
Ta technologia e, pracuje w tworzywach sztucznych, które topią się do temperatury około dwieście sześćdziesiąt stopni.
Koła naukowe najczęściej przyciągają studentów poszczególnych wydziałów, jak choćby aktywni budowniczy. Ich głównym celem jest organizacja jedynego w Europie konkursu mostów stalowych, który cieszy się szerokim zainteresowaniem. Ale jak zapewnia Daria Hanisz, w tym kole naukowym są miejsca nie tylko dla budowlańców.
Kontakty ze sponsorami, kontakty na uczelni również, ponieważ to jest wszystko. Trzeba starać się o dofinansowanie, trzeba starać się o sponsorów.
Czyli nie tylko konstruować, ale także wypromować i przebić, w czym pomaga organizacja BEST.
Zajmujemy się generalnie promowaniem wizerunku takiego inżyniera na miarę nowoczesnej Europy, czyli szkolimy ludzi w zakresie e, takich umiejętności, których na Polibudzie jest trudno nabyć, jakichś interpersonalnych czy soft skills.
O dobrej zabawie studenci P W R nie zapominają za sprawą Studenckiego Klubu Tańca Towarzyskiego Iskra, który w tej edycji D A S u zgarnął nagrodę za najładniejsze stoisko.
Dwa i pół tysiąca uczestników, stu pięćdziesięciu pięciu wolontariuszy i wielu wykonawców. Co roku Wittigowo zmienia się w scenę koncertową.
W tym roku zagrali Betel, Maleo Reggae Rockers i Armia.
Wittigowo. Na co dzień kompleks domów studenckich Politechniki Wrocławskiej, ale również Centrum Życia Studenckiego. Od lat organizowane są tu bowiem cykliczne imprezy. Koncert na Tekach został zorganizowany przez Duszpasterstwo Akademickie Redemptor, uczelnianą organizację studencką Donum oraz Stowarzyszenie Centrum Młodzieży Akademickiej Razem. Jaki był główny cel imprezy?
Celem naszego, naszej inicjatywy jest promowanie e, dobrych wartości, zabawy bez alkoholu i używek. Dlatego nasz koncert organizowany jest w czwartek studencki, pierwszy, ponieważ nawiązujemy do tej tradycji czwartków studenckich, kiedy właśnie młodzi ludzie, którzy przyjeżdżają na studia, zaczynają się bawić w klubach.
Na scenie zaprezentowały się znane zespoły, które jednak niekoniecznie kojarzą się z chrześcijaństwem. Zagrali Betel, Maleo Reggae Rockers oraz Armia, które przez cztery i pół godziny zabawiały dwa i pół tysiąca studentów. Podczas imprezy można było również wysłuchać krótkiej konferencji ojca Mariusza Simonicza, pomysłodawcy koncertu.
Chcemy jakby złamać schemat y, spoglądania, czy taką wyjść z takiej szuflady, do której zamyka się chrześcijan. Y, no, czyli tacy troszeczkę zacofani, wycofani, ciemnogrodzik, zahukani, pełni kompleksów, bez jakiejś przebojowości, inicjatywy. I chcemy pokazać, że duszpasterstwa, czyli takie środowiska katolickie, też mogą e, uczestniczyć, też mogą coś takiego zrobić. No i, i to jest koncert, który organizują konkretnie studenci dla studentów.
Czwarta edycja koncertu na Tekach powoli dobiega końca. Wrocławscy studenci jak co roku pokazali, że można tańczyć i śpiewać, bawiąc się przy tym bez alkoholu. Oby było więcej tego typu koncertów w kalendarzu imprez kulturalnych Wrocławia. Dla telewizji studenckiej Styk, Grzegorz Kapela.
I to już wszystko na dziś.
Do zobaczenia!